Witam gorąco z gorącego Meksyku. No a dzisiaj nie zagramy sobie żadną talią, natomiast powiem o moich top 10 kartach w Gwincie. Nie oznacza to, że top najsilniejszych kartach, a top moich ulubionych 10 kart. Więc przejdźmy już sobie do oglądania. Zaczynamy od numeru 10, a numer 1 jest najlepszą kartą, jak dla mnie. Także zaczynamy. Także jako pierwsza karta, dokładnie numer 10, będzie to Braathens. Braathens, fantastyczna karta od początku tak naprawdę, kiedy wszedł w dodatku Pana Lusterko, jest zawsze praktycznie w każdej talii Nilfgaardu, również w moich. Po prostu jest bardzo silny ze względu na to, że po pierwsze ma asymilację. To oznacza, że kiedy gramy karty, które nie są od nas talii, to on się wzmacnia. Poza tym możemy wybrać sobie ze szpiegów, które gramy oczywiście w naszej talii, takie jak Agentka Księżnej czy Emisariusz, więc możemy po pierwsze zagrać Bratensa i potem wybrać Agentkę Księżnej, żeby skopiować jakąś brązową jednostkę naszego rywala, przez co dwa razy asymilacja siądzie, plus będziemy mieli jednostkę brązową naszego rywala. A jeśli nie ma takich jednostek, to możemy zagrać emisariusza, no i po prostu będzie asymilacja 1 punkt oraz 6 punktów ze wzmocnienia z tego emisariusza. No moim zdaniem karta zasługuje, żeby być na tym 10. miejscu. Jest jedną z takich moich ulubionych. No w tym rankingu postarałem się, żeby każda frakcja, żeby z każdej frakcji wybrać sobie jedną kartę taką ulubioną do grania. Tutaj znalazł się Braathens. Także no Braathens jak najbardziej fajny, polecam. No i jest u mnie jako numer 10. A teraz przejdźmy sobie dalej. Aj, no Simlas jako 9. miejsce, najpotężniejsza karta tak naprawdę scoiatael, która no jest grana wszędzie w taliach, również w moich, ze względu na to, że z Simlasa możemy wyciągać kopie brązowych kart specjalnych, czy to dwie, czy to w tym momencie, kiedy nagrywam, to najpopularniejsze to są zaczepki jednak, czyli nawet 5 kart, 6, no to już zależy, ile tych kopii mamy w talii. Aczkolwiek z Simlasa poza tymi zaczepkami zawsze wyciągamy kopie brązowych kart, takich jak na przykład Pakt, który wzmacnia za 6 punktów, jeśli mamy dwie karty paktu w talii, no to Simlas zagrany no fantastycznie wchodzi, no bo po pierwsze karta 2 punkty i 6 punktów razy 2 to jest 12, 14 punktów. Dużo, niedużo? Cóż, jeśli mówimy o pakcie, to może niedużo, ale patrząc na inne karty, jak na przykład Urodzajne Żniwa, które możemy sobie wyciągnąć z Simlasa, wzmocnić jednostki na ręce oraz zagrać karty brązowe z scoiatael, myślę, że Myślę, że naprawdę potęga, jedna z najpotężniejszych kart scoiatael. No i w moim rankingu znalazła się na 9. miejscu. No, jedni mogą się zgodzić, drudzy nie, aczkolwiek w moim rankingu Simlas jest na 9. miejscu i jak najbardziej polecam, jeśli jeszcze tego nie testowaliście, bo karta jest po prostu fenomenalna. No i Arnaghad jako 8. miejsce jak najbardziej tutaj musi być. Po pierwsze, jest to karta szkoły niedźwiedzia, a jak ktoś nie wie, albo wiecie, no niektórzy wiedzą, niektórzy nie, ale oso właśnie po hiszpańsku oznacza niedźwiedź, więc ja się jako tako utożsamiam z tą kartą. Jest to jedna z moich ulubionych kart ze Skellige. Memiczna karta, co prawda, ale no jak siądzie, to przecież takie punkty można zrobić przez wzmocnienie tego Arnagada. Wystarczy go wzmocnić, zastawić cukrusem i tak naprawdę nie ma opcji, że przeciwnik sobie poradzi, jeśli nie gra jakiejś kontroli typu Sirocco czy coś takiego. No dla mnie ta karta jest jedna z takich najfajniejszych, jeśli chodzi o Skellige. Art też jest przepiękny zresztą. No i Wiedźmin Szkoły Niedźwiedzia, no po prostu musiał się tutaj znaleźć. Tak jak mówię, utożsamiam się jako tako z tą kartą. No i jak gram Wiedźminów, to bardzo lubię sobie Arnagada rzucić właśnie do talii. No jest kapitalny, po prostu kapitalny. Tyle, ile on punktów robi. To jest taki kloc, który jak już go wrzucimy, tak naprawdę na nasz rząd, zastawimy sukrusem i wzmocnimy, powiedzmy, grzybkami, no to nie ma nawet takiej opcji, że przeciwnik wyjdzie z tego. Bo każda jednostka rzucona przez rywala będzie po prostu niszczona. Ze względu na to, że Arnaghad, za każdym razem, gdy przeciwnik gra jednostkę, Arnaghad uderza tą jednostkę za tyle, ile ma siły. A jeśli jak zastawimy to sukrusem, no to on w ogóle na tym nie obrywa, więc jest nieśmiertelny, a jednostki rywala biedne. Także on jest u mnie na 8. miejscu, a teraz przejdźmy do miejsca 7. No i na miejscu 7 wybrałem sklepa, ze względu na to, że tyle cudów, ile potrafimy zrobić na tym sklepie, to jest nieprawdopodobne. Chodzi o to, że do każdej sytuacji potrafimy się jako tako dostosować. Też zależy trochę od szczęścia. O czym mówię? O tym mówię, że sklep posiada tak naprawdę trzy funkcje. Jest nią czarodziej, łowca oraz paladyn. Każda z tych kart, każda z tych profesji, inaczej, każda z tych profesji ma 2, 4, 5 różnych zadań.
Na przykład paladyn na rozmieszczeniu potrafi zadać 4 punkty obrażeń, zablokować jednostkę, wzmocnić jednostkę w ręce o 2, albo dostać wytrzymałość, albo wzmocnić sojuszniczą jednostkę o 4. Na przykład z łowcy potrafimy zniszczyć losowego wroga, albo zabrać jakąś jednostkę na czarodzieju, co jest po prostu fantastyczne i potrafimy się jako tako dostosować do sytuacji. Musimy liczyć też na szczęście, bo tak jak mówię, jest 5 wyborów. Jest 5 wyborów i musimy wybrać tak naprawdę trzy karty są, z których możemy wybierać. Więc może być tak, że dostaniemy naprawdę lipę. Nieraz mi się zdarzało, ale również czasami zdarzało mi się dostawać karty, no, o które prosiłem. Także sklep czasami bardzo fajnie słucha, czasami nie. No ale ten troll jak najbardziej na 7. miejscu u mnie się zalicza. Jest fantastyczny, polecam. Jedynym problemem, który jest u sklepa, to tak naprawdę to, że nie można grać duplikatów w talii, więc trzeba takie bardzo specyficzne talie przygotowywać, by grać tą kartę. Aczkolwiek, no, u mnie na 7. miejscu jest ze względu na tą elastyczność i po prostu fantastyczne zachowanie w ciężkich sytuacjach, jakie czasami mamy na polu bitwy. Także przygody sklepa lądują na 7. miejscu, a teraz przejdźmy na 6. miejsce. Draug to jest karta, której no nie potrafiłbym ominąć ze względu na bardzo, bardzo fajną przeszłość. Po prostu musiałem tą kartę dać na 6. miejsce. Draug, upiór, przeklęty rycerz, który na rozmieszczeniu, właściwie wcześniej na rozmieszczeniu, a teraz na rozkazie plus zapał ma, przekształca ludzkie jednostki upiory, czyli takie tokeny, dzięki którym możemy na rozkazie uderzać jednostki rywala lub swoje za 1 punkt. Kiedy zbijemy taką jednostkę, czyli śmiertelny cios uzyskamy, wtedy stworzymy kolejnego kaedweńskiego upiora, czyli taki token za 3 punkty. Siła bazowa kart nie zmienia się, które przemieniamy. Jeśli miały 1 punkt, to będą miały 1 punkt. Jeśli miały 10, to będą miały 10. Aczkolwiek następny upiór, którego stworzymy, będzie miał tych punktów 3. A dlaczego powiedziałem, że przeszłość? No słuchajcie, podzielę się z wami tą historią. Kiedy zaczynałem grę w Gwinta, no to taką pierwszą talią, która bardzo, bardzo mi pasowała, bardzo mi się podobała, to pamiętam, że to była jedna z talii Xionisa, którego oglądałem. Bardzo, bardzo mi się podobały jego filmy. W każdym bądź razie on, pamiętam, że grał niebieskie pasy i Drauga.
No i bardzo, bardzo mi się to podobało, aczkolwiek nie miałem kart do tego, żeby mieć taką samą talię jak on. Drauga akurat miałem, niebieskie pasy miałem, ale na przykład nie miałem Rosza. Miałem tego Rosza, który jest szpiegiem i dwie karty losowe stali po prostu zagrywa. Także musiałem troszeczkę improwizować, aczkolwiek jest to karta, dzięki której pierwszy raz doszedłem z rangi chyba 26 w jednym sezonie do rangi trzeciej, co nie wiem, moim zdaniem robiło całkiem niezłe wrażenie, szczególnie, że to był mój chyba drugi sezon. Nie, co ja mówię, jaki drugi sezon? Zacząłem dokładnie w sezonie Niedźwiedzia, a w Elfim grałem takową talię. No myślę, że dobrze pamiętam i to właśnie było w Elfim i tym udało mi się wejść do trzeciej rangi, co mnie bardzo cieszyło i talię bardzo długi czas tamtą miałem, no ale w końcu trzeba było miejsce zwolnić. Tak czy siak Draug jak najbardziej zasłużył, żeby być w tym rankingu, bo jest w topce moich ulubionych kart, szczególnie, że bardzo, bardzo miło pamiętam go i to, co dla mnie zrobił. Także Draug zostaje na miejscu szóstym. Teraz przejdźmy na miejsce piąte. No i następną kartą jest Salamandra. Musiała też się znaleźć tutaj w rankingu. Znalazła się na piątym miejscu, także już w połowie jesteśmy. Salamandra po prostu musiała być ze względu na to, że jest to karta gigamemiczna, gigamocna. I szczerze mówiąc, jeśli chodzi o syndykat, to jedyna karta w taliach, które sprawiają mi radość. Jeśli chodzi o syndykat, to po prostu nie za bardzo przepadam za tą frakcją i większość kart po prostu mi nie leży w syndykacie, a Salamandra no sprawia, że uśmiech na twarzy się bardzo szybko pojawia. Jest to karta fenomenalna ze względu na to, że tak jak mówię, jest bardzo memiczna, otruwa wszystkie jednostki na polu bitwy, a potem zagrywamy ją drugi raz i tak naprawdę w takiej sytuacji, gdzie my mamy ostatnie słowo, to wygrywamy do zera z naszym rywalem. Ile to punktów będzie? Może być to 1-0, że sama Salamandra sobie poradzi. Ale może to być jeszcze inaczej. Także Salamandra u mnie piąte miejsce za to, że po prostu mam bardzo dużą satysfakcję i w sumie taką jedyną, jeśli chodzi o syndykat, najlepsza karta i chyba tak zostanie bardzo, bardzo długo, jeśli chodzi o syndykat. Piąte miejsce dla Salamandry. Pewnie dużo osób się nie zgodzi z tym moim rankingiem. No, <laughs> słuchajcie, to jest mój ranking osobisty. Wy możecie swój napisać w komentarzu. Będę bardzo, bardzo zadowolony, że mogę zobaczyć po prostu, co wy o tym sądzicie, jakie są wasze typy 10 ulubionych swoich kart. Napiszcie w komentarzu, chętnie przeczytam wszystkie komentarze. Takowe też oznaczę serduszkiem. No a Salamandra zostaje na piątym miejscu i przejdźmy na miejsce numer 4. Następną kartą, którą postanowiłem wrzucić, jest Fukusja. Fukusja zajmuje czwarte miejsce. Jest to mniej memiczna karta niż pozostałe, za to bardzo, bardzo mocna, bardzo elastyczna. Tak naprawdę większość kart potężnych mają ten werbunek 10 lub mniejszy, więc większość kart, które graliśmy w pierwszych rundach, możemy wskrzesić z powrotem dzięki właśnie tej karty. Tak jak tu piszę, zagraj jednostkę ze swojego cmentarza o koszcie werbunku 10. Maksymalnie lub mniejszym, tak? Jeśli zagrywamy kartę mniej prowizyjną, bo wszystkie nasze goldy są tak naprawdę na ręce i potrzebujemy zagrać jakiegoś brąza, powiedzmy za 5 prowizji, no to wtedy zagrywamy tego brąza plus tworzymy jeszcze deszcz. W przypadku 5-prowizyjnej karty brązowej tworzymy deszczu na 5 tur, co jest bardzo, bardzo dużo. Dokładnie daje to 10 punktów Fukusję oraz kartę brązową, którą przyzwaliśmy. Oczywiście już nie liczymy morszczynek i tak dalej, które za każdy deszcz się wzmacniają, ale sama w sobie karta jest bardzo potężna, elastyczna, tak jak już <laughs> powiedziałem. No, możemy wskrzesić Meluzynę, która nie znalazła się w moim top 10, aczkolwiek gdyby to było top 12, to powiem wam, żeby się naprawdę znalazła Meluzyna i jeszcze jedna karta z Królestw Północy, ale to nie będę mówił, bo to jest top 10. W każdym bądź razie Fukusją potrafimy wskrzesić Meluzynę, potrafimy wskrzesić Krahan Crate, który również jest bardzo mocną kartą, jedną z moich takich bardziej lubianych, ale Fukusja jest po prostu najbliżej mojego serca, jeśli chodzi o Skellige, przez tą elastyczność, jaką potrafi zrobić ta karta, dlatego karta zostaje na czwartym miejscu, jest przepotężna i w każdej praktycznie talii Skellige znajduje się ona. Już dawno nie widziałem, żeby ktokolwiek nie grał Fukusji tak naprawdę. Fukusja już wszędzie jest, bo jest tak mocna. Nawet przez tego nerfa z werbunkiem, który dostała w poprzednim sezonie, czy dwa sezony temu, czy trzy. Już zapomniałem, w każdym bądź razie Fukusja nadal bardzo mocna, elastyczna i ląduje u mnie na czwartym miejscu top 10 ulubionych kart w Gwincie. A teraz przejdźmy do trzeciej kolejki.
No i Alzur, a oczywiście Alzur będzie na trzecim miejscu, jest to moja trzecia taka najbardziej ulubiona karta ze względu na tak naprawdę ruletę, którą robi Alzur, szczególnie łącznie i tylko z magicznymi kulkami, które wyciągamy trzy sztuki i tworzymy trzy losowe jednostki z werbunku 10, które mogą dać kartę za 2 punkty, ale mogą ładnie pyknąć i będzie karta nawet za 12 punktów, co jest naprawdę bardzo, bardzo mocne. Plus stwarzamy tych jednostek aż 3 za każdą tą magiczną kulkę. Aczkolwiek nie gadamy o magicznych kulkach, gadamy o Alzurze i Alzur właśnie przez te zaklęcia robi nam jednostki. Bardzo mi się podoba ruleta, zawsze troszeczkę tak lubiłem sobie <laughs> pohazardować to nieco. Także <laughs> Alzur musi być u mnie na trzecim miejscu koniecznie, ze względu na tą losowość i na to, że czasami to potrafi naprawdę przywalić, potrafi zrobić tak nieprawdopodobne combo, potrafi zrobić karty, które mogą nam nawet wygrać grę. Już nie mówię o kartach za 12 punktów, ale może akurat tak jak na filmiku zresztą widzicie, Margarita, która ma blokadę, dzięki czemu możemy zablokować Sigvalda. Dokładnie. Więc Alzur potrafi bardzo dużo zrobić. Jest ta losowość, jest ta ruleta i u mnie Alzur ląduje na trzecim miejscu. Jest to trzecia moja ulubiona karta w gwincie. Także teraz przejdźmy do typu numer 2. No i Królowa Krabopająków jest jako numer 2 karta. Jak najbardziej. Zresztą znacie mnie, widzicie moje filmy na YouTubie, a niektórzy nawet śledzą mnie na Twitchu, na moich streamach, gdzie oczywiście link do moich streamów znajduje się w opisie. Chodzi o Twitcha. <laughs> Serdecznie zapraszam. Słuchajcie, no Królowa Krabopająków jest u mnie bardzo często grana ze względu na tak wielką ilość memów, jakie potrafimy zrobić, a mój kanał tak naprawdę to w tej chwili tylko memy, to co nagrywam, bo po prostu najbardziej sprawia mi to wszystko radość. Dlatego Królowa Krabopająków no, znajduje się na drugim miejscu przez to, że potrafimy tak dziwne rzeczy zrobić, tak obrzydliwie dziwne, głupie i całkowicie <laughs> dziwne. No po prostu potrafimy każdą kartę w gwincie tak naprawdę zrobić ich kilka. Przez to, że zagrywamy tą kartę, a potem zjadamy Królową Krabopająków. Oczywiście dobrze jest też wspomnieć przy tym o kartach typu Wodnica, którą odpalamy sobie tak jakby Królową Krabopająków, w sensie odpalamy zemstę jej, więc to, co zjedliśmy, Po prostu wychodzi z niej. Potem możemy liderem jeszcze ją zjeść i znowu wychodzi, tak jak zresztą na filmie widzicie i Madoków, których w ogóle to była pierwsza talia z Królową Krabopająków, taka memiczna. W sumie druga moja talia z Królowej Krabopająków. Ale tak samo widzicie, albo za chwilę zobaczycie filmik z Feniksa, który... Feniks, karta, która nigdy nie była grana. No słuchajcie, widzieliście kiedyś Feniksa w Gwincie? No bo ja nie. Aż do momentu, kiedy nagrałem filmik i wyszedł zajebiście. Naprawdę poezja. Rzucona Królowa Krabopająków zjada nam Feniksa i potem tworzymy sobie ileś tych Feniksów, co jest po prostu fenomenalne, to mało powiedzieć. No, karta, która dla mnie ma wielkie serduszko, nie? Ode mnie ma strasznie dużo miłości. Jest to druga moja ulubiona karta. Mem. No coś pięknego, coś pięknego, ale nie tylko mem, bo również ta karta jest bardzo mocna w taliach metowych. Jak na przykład zagranie w Detlafa. Dokładnie, w Detlafa. I wtedy to już robimy bardzo dużo punktów. Ale w memy również można i to wychodzi pięknie. Także Królowa Krabopająków u mnie ląduje na drugim miejscu. A teraz przejdźmy do ostatniej karty, karty numer 1, czyli mojej ulubionej karty w grze, karcie w grze. No na pewno się nie spodziewacie tego, aczkolwiek aglais. Aglais to jest karta numer 1 dla mnie. Wielu może się nie zgodzić. Ja wiem, ja wiem, jeszcze raz przypominam, to są moje typy, które według mnie 10 moich ulubionych kart w Gwincie. A aglais jest kartą numer 1. Jest tak piękną kartą, tak dobrą kartą, tak... No, nie wiem co powiedzieć, naprawdę nie wiem co powiedzieć. Po pierwsze, art to zdobył moje serce już dawno temu, ale już pomijając to, już pomijając arta, a pogadajmy o rozmieszczeniu. Jeśli aglais wzmacniamy i będzie na, powiedzmy, nie wiem, 20 punktach, to kiedy rzucimy ją, to ona na koniec tury wzmocni się podwójnie za wzmocnienia, które mieliśmy. Czyli jeśli mieliśmy tych punktów 20 na aglais, no to ona się wzmocni jeszcze dodatkowo 16 punktów, czyli 36 punktów nam zrobi, co jest bardzo mocne jak na jedną kartę. No coś fantastycznego. Już nie mówimy nawet o Oceanie, która podwójnie <laughs> może nam aglais palić, ale na takim handbuffie wiecie, jak bardzo łatwo jest wzmacniać swoje jednostki, a aglais wzmocniona jest tak wielką dziewczynką, że zasłużyła na pierwsze miejsce. Moja ulubiona karta, najładniejsza karta i no mega się zawsze jaram, kiedy gram tą kartą. Sprawia mi multi radości, no i No i coś pięknego, nie? To jest poezja, co ta karta potrafi. Naprawdę, zresztą na filmiku widzicie z ostatniego mojego streama, co się działo na aglais. Także jak dla mnie karta moja ulubiona, najlepsza w gwincie, według mnie. A teraz cóż, kończyliśmy ten ranking 10 moich ulubionych kart w gwincie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Link do Twitcha znajduje się w opisie. Pamiętajcie, tam właśnie streamuję. Jeśli Wam się film podobał i chcecie więcej takich filmów typu top 10 najgorszych, najbardziej znienawidzonych przeze mnie kart, albo może macie jakieś inne pomysły, no to możecie napisać w komentarzu. No i oczywiście nagrodźcie mnie lajkiem, bo naprawdę się starałem. Mam nadzieję, że to ładnie wyjdzie przy montażu. Zapraszam również Was do teamu House of Lebioda. Link znajduje się w opisie oraz na mojego Discorda, który również znajduje się w opisie. A teraz cóż, kończymy. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, no i powodzenia na szlaku.